To jest 19:30, najważniejszy program informacyjny Telewizji Polskiej. Marek Czyż, zapraszam. Wczoraj obiecaliśmy Państwu nową jakość w mediach publicznych. Dziś nie tylko my chcemy wyjaśnić, dlaczego ta zmiana jest konieczna. Dlaczego, by budować wspólnotę narodową, trzeba zmienić język przekazu.
Witajcie na kanale A to Ciekawe, na którym znowu przygotowałam dla Was porcję mega ciekawostek. Zanim przejdziemy dalej, wbij koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, dzięki czemu Ty będziesz mieć powiadomienia o nowych filmach, a ja motywację do dalszej pracy. Dziękuję Ci serdecznie, zapraszam na inne moje filmy, jak ten z 5 największymi upokorzeniami polskich polityków u Roberta Mazurka. Link masz w opisie. A teraz lećmy z pierwszym problemem nowego TVP. Od przegranej w wyborach partii Jarosława Kaczyńskiego politycy i dziennikarze zastanawiali się nad tym, jak PiS zamierza przejąć władzę nad TVP. W końcu do tego potrzebna jest ustawa, a jako że Koalicja Obywatelska nie ma większości pozwalającej obalić weto prezydenta, taka ustawa mogłaby po prostu nie wejść w życie, jeśli nie zgodziłby się na nią Andrzej Duda. Okazało się, że znaleźli rozwiązanie. Problem w tym, że nie do końca legalne. Otóż zamiast ustawy skorzystali z uchwały. Natomiast uchwały są ważne tylko w obrębie jurysdykcji organu, który je przyjął, i nie mogą być sprzeczne z prawem wyższego rzędu, takim jak ustawy czy konstytucja. Mimo wszystko o takich opiniach prawników nowe, lepsze, wolnościowe TVP nawet się nie zająknęło. Wrzucili wyłącznie fragment z prezydenta, który się z tym nie zgadza.
Także prezydent jest niezadowolony z decyzji rządu.
To jest anarchia.
Co jest anarchią?
Anarchią jest omijanie obowiązującego prawa. Wczoraj została w sposób rażący przez pana ministra Sienkiewicza złamana konstytucja. No nie może być tak, że Sejm wydaje uchwały i te uchwały zdaniem ministra konstytucyjnego zastępują ustawy.
Wszystkie głosy, które zarzucają nieprawidłowość powołania tego, tak naprawdę są głosami ludzi, którzy stworzyli ten mechanizm zła. Są wściekli, są źli, dlatego że się im ten mechanizm zła odbiera.
Pamiętacie, jak Donald Tusk miał skończyć z finansowaniem TVP? Oskarżał PiS o to, że zamiast przeznaczyć pieniądze na onkologię, bo przecież ludzie na raka umierają, to przeznacza na propagandę. Jednym słowem źli ludzie i jak on wejdzie do władzy, to przeznaczą te pieniądze na onkologię i zlikwidują finansowanie telewizji. Zamieścił to nawet w swojej obietnicy wyborczej numer 99. Niestety, jak możecie się domyślić, Tusk nie tylko nie przeznaczył tych pieniędzy na onkologię, to jeszcze wrzucił więcej hajsów TVP, bo aż 3 miliardy złotych.
Mediów publicznych, w tym naruszenia ładu konstytucyjnego w związku z Powołaniem i działalnością Rady Mediów Narodowych. To jest oczywiście pierwszy krok do sanacji mediów publicznych. Nasi polityczni przeciwnicy będą używali różnych argumentów w sprawie, która też jest tak oczywista, jak akurat symbolicznie pan Kurski w Waszyngtonie.
Zauważyła to nawet Gazeta Wyborcza, a to już coś musi znaczyć, bo to media, którym zawsze z Tuskiem było po drodze. I tak, jak się pewnie domyślacie, nie było o tym nawet wzmianki w nowych, wolnościowych i demokratycznych wiadomościach TVP. Referendum, referendum, referendum. Tak, to polityczne, bezsensowne, zorganizowane cynicznie przez PiS. Co do tego nie ma wątpliwości, że była to pewnego rodzaju manipulacja. Mimo wszystko wzięło w nim udział ponad 12 milionów Polaków, czyli więcej niż liczba głosujących na jakąkolwiek partię i Polacy wprost wypowiedzieli się, że nie są za przyjmowaniem imigrantów. Dokładnie w dniu przejmowania TVP przez Koalicję Obywatelską przeszło natomiast prawo w Unii Europejskiej obligujące kraje do ich przyjmowania lub zapłaty ogromnej rekompensaty za ich nieprzyjęcie. Skandal? Ano skandal.
Obywatelskiej. Trafić prawie 60 miliardów euro, ponad 25 miliardów bezzwrotnych dotacji i 34 miliardy tanich pożyczek.
Czy powiedział o tym Marek Czyż w nowych, wolnościowych i demokratycznych wiadomościach TVP? Ano nie powiedział. Pewnie zapomniał. Czy coś. Co prawda w wiadomościach TVP powiedzieli o tym, że deficyt zaplanowany przez Platformę Obywatelską będzie wyższy niż ten planowany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Szacujemy, że w przyszłym roku realne PKB Polski zwiększy się o 3%.
Jednak deficyt będzie jeszcze wyższy niż planowali poprzednicy. Według założeń rządu Mateusza Morawieckiego miał wynieść 165 miliardów złotych. Deficyt według rządu Donalda Tuska wyniesie 184 miliardy.
Projektowaliście rekordowy poziom długu, rekordowy poziom deficytu, rekordowe potrzeby pożyczkowe, rekordowy poziom wydatków, najwyższą w całej Unii Europejskiej inflacja. Do tego chcecie nas łupić podatkami i składkami na rekordową kwotę.
To de facto budżet dwóch rządów. Przewiduje podwyżki płac dla nauczycieli o 30% i pracowników strefy budżetowej o 20%. Uwzględnia też tzw. babciowe oraz zwiększa dotację przedszkolną dla samorządów. Założono także podwójną waloryzację rent i emerytur w przypadku inflacji powyżej 5%. Będą pieniądze na 800+, zostają też trzynastki i czternastki.
Jednak podano tę informację w samych superlatywach, że wyższy deficyt przyczyni się do wyższych zysków, a i w ogóle to wina PiSu. Wcześniej oczywiście cała Platforma Obywatelska grzmiała o tym budżecie, że to kpina z Polaków, z obywateli, że takie traktowanie publicznej kasy jest skandaliczne i niedopuszczalne. Ale jak Platforma projektuje go z jeszcze wyższym deficytem, to już jest wszystko okej. Czego nie rozumiecie?
Kojarzycie ludzi, którzy niemal codziennie od 5 lat przychodzą pod siedzibę TVP i protestują z transparentami TVP łże? Ostatnio Maciej Podstawka na kanale Co Mówią chciał z nimi porozmawiać i zapytać o ich opinię, przeciwko czemu protestują, co rozumieją przez swoje hasła i tak dalej. W końcu skoro urządzają publiczną demonstrację, to chyba po to, żeby jak najwięcej osób się tym zainteresowało i żeby mogli się wypowiedzieć do szerszej publiki. Niestety, wyglądało to tak.
Dzień dobry, co państwo manifestują? Dzień dobry, co państwo manifestują? Co państwo przez to rozumieją? Co państwo manifestują?
No przecież piszę.
Jest napisane.
Nie umie pan czytać?
Umiem.
No to, a ze zrozumieniem?
To jest 6 liter. Pytam, co pani przez to rozumie, że TVP łże?
I teraz myślicie, że jak przedstawiły tych ludzi nowe, demokratyczne, wolnościowe wiadomości TVP?
Ci z Państwa, którzy w ostatnich latach oglądali tylko TVP, pewnie nigdy nie dostali szansy, by wsłuchać się w argumenty tej grupy obywateli, którzy od blisko 5 lat codziennie wieczorem protestowali przed siedzibami Telewizji Polskiej, domagając się prawdy i prawdziwie publicznych mediów dla wszystkich. Wczoraj byli tu po raz 1363.
I teraz, tak jak wcześniej, politycy Platformy nie chcieli rozmawiać z TVP.
Pan żartuje.
Nie, dlaczego panowie przychodzą nietrzeźwi do pracy?
Pan żartuje ze mnie, ja mogę tutaj wezwać...
Przepraszam pana.
Zaraz, to pan mnie teraz oczernia. Czy pan poznaje ten dokument?
Wygląda pan naprawdę na nietrzeźwego.
Pan weźmie udział w referendum i jak pan zagłosuje?
Wyczerpaliście panowie swój limit czasu ponad miarę.
Tak teraz dziennikarze TVP nie chcą rozmawiać z politykami PiSu.
A kto, kim pan jest? A pan? Dariusz Matecki, poseł. Cieszę się, pana Arłukowicz. Nie. Bo co? A co mnie obchodzi, za kogo pan mnie uważa? Ja nie będę mówić, za kogo ja pana uważam, bo musiałbym bluzgać. Kim pan jest?
Przepraszam, czy ja mogę się nagrać? Bardzo pana przepraszam, dobrze? Proszę pana, bo ja mam...
Dlaczego ma pan kostkę TVP?
Proszę pana, czy ja mogę się nagrać? Panie pośle, ja chciałam się nagrać, bo mam swoje obowiązki poselskie. W szacunku do moich wyborców...
No ale pan się podszywa pod TVP, czy kim pan jest? Słucham. Nie, nie mogę.
Czy może pan odejść?
Kim pan jest, się pytam. Ma pan kostkę TVP, proszę powiedzieć imię i nazwisko.
Przepraszam, czy ja mogę
Dokładnie. I będę się tak zachowywał. Możecie krzyczeć hejter, obojętne mi to. Kim pan jest, ja się pytam. Ma pan kostkę TVP.
I wiecie, o Mateckim można mieć różne zdanie. Co hejterski troll PiSu, to hejterski troll PiSu. Jednak po pierwsze, mimo wszystko jest tym posłem, ludzie go wybrali i powinno to coś znaczyć dla mediów, zwłaszcza publicznych, które powinny respektować opinie wszystkich obywateli. To tym bardziej, kiedy on po prostu pytał o to, żeby dziennikarz stacji opłacanej z naszych pieniędzy się przedstawił i powiedział, czy ma zawartą legalną umowę z tą stacją. Całe nagranie trwa 9 minut, podczas których dziennikarz nie odpowiada na żadne pytanie, a finalnie chowa się w biurze Platformy Obywatelskiej. Super standardy. Super. A teraz udostępnij ten film dalej, bo jestem pewna, że będą próbowali go zaorać. Siema!